Dzień dobry, tu Trenerski Poradnik Językowy. Nazywam się Lena Rogowska-Lewandowska, jestem trenerką, bywam kotrenerką, uczestniczę w warsztatach prowadzonych przez innych i od wielu lat przyglądam się językowi sal szkoleniowych. Ostatnio rozmawiałam też z wieloma osobami, pytając, co cię irytuje w języku trenerskim? Co w języku trenerskim sprawia, że nie czujesz się na warsztatach dobrze? I już wiem. I teraz Wam o tym opowiem. Oprócz zbyt szybkiego mówienia, za wolnego mówienia, dygresji, napuszenia, sztuczności, nadużywania słów modnych, takich jak narracja, kontekst, dyskurs, irytują ludzi trzy rzeczy. Trenerski żargon, czyli rozpowszechnione w środowisku trenerskim i zazwyczaj niepoprawne sposoby wysławiania się, błędy językowe i kwestie równościowe. W tym filmie opowiem o trenerskim żargonie. W pozostałych dwóch o błędach językowych i kwestiach równościowych. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, to w opisie pod filmem znajdziecie linki do źródeł. Żargony trenerskie różnią się między sobą. Widać wpływ szkoły trenerskiej, którą kończyliśmy, oraz środowisko, w którym zazwyczaj szkolimy. Są wpływy pozarządowe, urzędowe, biznesowe, ale wszystkie żargony trenerskie mają ze sobą coś wspólnego. Niezaprzeczalny numer 1 – zadziało się. Dawniej zadziać się znaczyło zagubić się, ale nie w tym znaczeniu jest zazwyczaj używane w salach szkoleniowych. Co się tutaj zadziało, co się zadzieje jutro, ale się zadziewa, mówią trenerki i trenerzy. Niestety nie mówią poprawnie. Należałoby powiedzieć, co się tutaj wydarzyło, co się wydarzy jutro, ale się dzieje. W języku trenerskim pojawiają się też wyrażenia niepotrzebnie rozbudowane i rozwlekłe. Zasada jest taka, jeśli coś da się powiedzieć prościej, powiedzmy to prościej. Zamiast nie posiadam takiej wiedzy, lepiej powiedzieć po prostu nie wiem. Zamiast na chwilę obecną, lepiej powiedzieć obecnie. Pojawiają się też pleonazmy, czyli niepoprawne połączenia wyrazowe, w których znaczenie pierwszego wyrazu powtarza się w znaczeniu drugiego. Na przykład wzajemna współpraca, potencjalne możliwości, najbardziej optymalny, kartka papieru, tydzień czasu. Lepiej powiedzieć po prostu tydzień, kartka, współpraca.
Po polsku można zadedykować komuś książkę albo piosenkę. Dedykujemy komuś dzieło poprzez umieszczenie w nim dedykacji, czyli krótkiej informacji o tym, że coś komuś zostało podarowane lub poświęcone. Dedykujemy coś komuś. Konstrukcja dedykować do czegoś albo dla czegoś jest niepoprawna. Dedykować brzmi wytwornie, pewnie stąd nadmiar dedykacji. Ale oferta nie może być dedykowana. Szkolenie nie może być dedykowane. Może być skierowane, przeznaczone, dostosowane do potrzeb określonej grupy. Po polsku zaadresować można kopertę. Konstrukcja adresować potrzeby, problemy jest niepoprawna. Zamiast adresować problemy, opisujmy problemy, zajmujmy się problemami, odpowiadajmy na problemy, rozwiązujmy problemy. Takowanie, czyli umieszczanie partykuły tak na końcu zdania, tak? Takowanie rozprzestrzeniło się podobno poprzez szkolenia sprzedażowe, na których uczono, żeby każde zdanie kończyć pytającym tak? Po to, żeby przyzwyczaić klienta do potakiwania, zanim zada mu się ostateczne pytanie, kupuje pan? Takowanie podobno ma sprawiać, że rozmówca uzna rację mówiącego. Podobno ma pomagać w kontrolowaniu przebiegu rozmowy. Ale takowanie irytuje. Nie takujmy. Czasami nadużywamy też innych słów na końcu zdania. No nie? Prawda? Co nie? I to tyle o żargonie trenerskim. Zapraszam do oglądania pozostałych filmów o języku sal szkoleniowych.